Ostatnio tak sobie siedziałem i wymyśliłem build dosyć ciekawy dla Survivora, który będzie idealny dla początkującego, jak i dla zaawansowanego gracza, który skupia się głównie na lupowaniu się. Build prezentuje się w ten sposób i ładnie te perki wszystkie się ze sobą łączą, przez co naprawdę przyjemnie się gra. Każdy perk ma swoje własne zastosowanie, a zarazem oddziaływują na siebie w podobny sposób. Także myślę, że będzie git. Zagrałem co prawda nim dopiero dwie gry, ale naprawdę przyjemnie się z tym gra. Także myślę, że na dłuższą metę będzie idealny. Father Campbell Chapel.
Przyłek Crotus Prenn.
O Jezu, jak się dziwnie gra w tę grę po tygodniu. Nie, o.
Kill Billy albo Buba.
Ili. Albo...
No tak, słuchaj, po co miałby odpalać? Widzę go. Nie, to jest Buba.
Faktycznie. Goni mnie buba. A, idzie za mną.
Wcale nie ominął tego gena.
Nie idzie za mną. Czemu on... Co on zrobił? On... Po prostu przeszedł. Obok generatora i obok mnie. Rozumiem. Ma inne plany. Nie teabaguj mnie, bo gram Dwightem.
<laughs> Nie wyjdziesz.
Faktycznie. Nie mogę wyjść.
Ta? A teraz?
Halo, halo, halo.
<laughs>
Oj, czekaj. Coś mnie zlagowało chyba. Dobra, ja się idę lupować. O, tanatofobię ma buba z tanatofobią. Idę ściągać. O nie, buba, dobra, nie, ja nie idę. Prędy przejdzie? A, środkiem.
E, za mną jest.
Ja idę ściągnąć ją. Nie idę ściągnąć, bo ktoś ją ściągnął. Ty, na, na mnie, na mnie przeszedł, no.
<laughs> Idzie za tobą. <laughs> Co on robi?
Ty, przetnie mnie, nie przetnie mnie, bo jest głupi. Slopiego ma jak coś. Jakbyś pytał, jak, jakiego ma perka w twoim, w twoim zestawieniu, to ma Slopiego.
Zrobiłem gena.
A ja nic nie widzę przez... To jest, czemu on do szaka pobiegł? Przecież ja... Nieważne.
Czy on się lupuje sam ze sobą?
Tak.
Okej.
Stałem na palecie przed szakiem, on wszedł do szaka i został tam. Nie wiem, gdzie on jest. Nie ma go na mnie. A Slopiego to tanatofobię jakiś taki... Anty... Anty... Anty-heal build. Anty-hillbilly. O, idzie za mną. Nie idzie za, idzie za mną, tak. Idzie za mną.
Idziesz chyba w moją stronę, tam gdzie robię gena.
A ja jestem tu w tym cyrku takim.
A, no to jestem... Jestem blisko.
Nie umiem przedłużyć sobie piły, wiesz?
Ja też nie wiedziałem przez parę lat.
Znaczy, ja wiedziałem, że się przedłuża, ale nie wiedziałem, jak to się robi. Znaczy, w sensie, żeby wytajmować to ładnie, nie? Bo...
Ja klikałem cały, na maksa cały czas.
Ja też, no. Znaczy, nie, nie cały czas, tylko...
Się spamiłem.
Ja za szybko sobie odnawiałem te ładunki, przez co mój buba był bardzo nieefektywny na lupach.
Mój też.
Tak jak ten buba tutaj.
Miałem dokładnie tak samo.
On nie bardzo umie grać. To jest fajne okno w mainie, wiesz? Tak sobie możesz dookoła maina biegać ciągle.
To dobrze.
Ale ja stąd pójdę. Chyba mnie zostawił. Kogo on goni, jak wszyscy robią gena? Czemu my tylko jednego gena mamy zrobionego? Przecież on nic nie robi.
No bo drużyna nic nie robi. Gdy ty się goniłeś z y, tym bubą przy szaku, to David sobie stał na górce na przykład.
Oho. Boże, jaki ten oponent jest smierny. Dzięki Bolek z niego.
Gdzie jesteś?
Chuj. A ja jestem w tym cyrku. Kogo on goni?
No właśnie.
Co ten bu... On do nas idzie. Tak, bo tu paletę jedną zmarnowałem, nie wiem gdzie jest. Tu jest apteczka. Ja ją chcę. Tu jest paleta, dobra. Tak, to są dwa geny w cyrku. Chodź tu do mnie. Masz paletę.
Mam tutaj paletę też. Co, nie przedłużył piły.
Okej.
<laughs> Dobra, idę przez okno.
A ja mam pełną apteczkę, co jest?
Jezus, biedny.
Znalazłem w skrzynce. Jeszcze z addonem na ładunki.
Nie! Kurczę, jestem pod paletą. Jestem pod paletą.
Widzę.
Dajesz, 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 dajesz. Teraz. Nice!
Papa?
Jezus.
Ja aż dostałem osiągnięcie <laughs> na pół ekranu.
<laughs>
Leci za mną, no.
Nice, Jezus.
Biedny buba. No załączaj tą piłę. Kręć łańcuchem. O! Boże, buba to jest tak bezużyteczny killer. <laughs> On się męczy, biedny. To Bloodlusta chyba zaraz zostanie, nie? W sumie mu się anuluje, jak odpala piłę. Oj. Ludzie.
Nie wiem. Ty zaraz dwa geny.
Przetnie mnie? Nie, nie przetnie mnie.
Kończą się geny. Masz adrenalinę?
Ta, mam adrenalinę, no. Ale ja biegam dookoła pół gry. Ja nawet tej palety nie dotknąłem. Oj, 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 dobra.
Apteczka? Wezmę sobie.
<laughs> Jezus Maria, nie wierzę. Naładował piłę, dostał stunem, czaisz?
Fioletowa apteczka z żółtym addonem jakimś, jakimś gąbką, gąbką. Co to jest?
Ej, bo chyba... Chyba nie mam gdzie uciec. Dobra, nieważne, on nie zna tej mapy na szczęście. Ej, bo tu zjarałem tę paletę przecież. Tu brama jest dobra, to na luzie.
Trzy szybki teabag. Koniec gry. Jezu, to była piękna gra. Biedny Buba. Ja go steabagowałem na końcu, a to już z automatu. Ale krzywe okulary ma ten Dwight, teraz zobaczyłem. Mam już trzy czwarte gena, okej. Proof thyself value.
O, co jest?
No proof, nie?
Jezus.
<laughs> Powodzenia temu killerowi życzę. Tylko nawet surwa pierwszego nie znalazł.
Ja bym już wyszedł z tej gry, wiesz?
Bo też. Nie, przepraszam. Ej, słyszę... Słyszę zabójcę. No widzę, jak biega. Idę zbady blokować tego... Tego jego mościa. Blokuj z jednej, a z drugiej. Dobra, odpuszczam se. No ona za mną poszła. <laughs> Ale wyleciała w kosmos. Tak jest cztery cztery, nie?
Nie wiem. Co, ja jestem jakiś Wikipedia?
O! Kurwa, no zabrakło mi dwa metry do palety. Ja leczę cię wolniej o, uwaga, aż trzy i pół procent.
Jezus, nie.
Solidny perk, nie?
To jest dobry perk. E.
<laughs> Czekałem, kiedy się skapniesz. Chodź za mną, chodź, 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 chodź. Znajdź mnie.
Hej!
Przepraszam. Chodź do gena, chodź do maina. Nie, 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 w mainie zostaw. Chodźmy do maina. Masz to. Umiesz tak?
O mój Boże, czy to jest balance value? Balance landing?
Balance landing. O.
O mój Boże, czy to jest gen skończony w sekundę? Jejku.
A?
Jezu, gdzie jest generator?
Czy my naprawdę gramy znowu na gościa, który ma trzy godziny w tę grę? Chyba do nas. Biorę ją na siebie. Ona nie wie, co się dzieje, jak coś...
Ona wolała skopać gena.
Ona wytepała się gdzieś.
Cofnęła się.
Czekaj, bo wraca chyba. A tu jest ten. Nancy. Ej, bo biedny, <laughs> biedny Ace.
Blokujemy go?
Dawaj go zblokuj tak, żeby się nie mógł ruszyć. Little John. Czemu nie zrobiłeś trzysta sześćdziesiąt?
Kurczę.
Ej, bo leci za mną, co jest?
Bo nie zauważyłem jej.
W sensie nie wiedziałem, że na mnie jest akurat.
Ej, no pomocy, bo tu nie ma nic, żadnej palety.
Naprawdę? To nie fajnie.
No ja mam już jeden hak, więc w sumie wyjąć ją na siebie. Tam jest paleta, dobra. Ona już mnie odpuściła. Ona ma Trail of Torment? Czy mi się wydaje? Bo jak skupała gena, to się żółty zrobił.
Jestem pod paletą.
Paleta? Dobra. Ale ona będzie za mną lecieć, wiesz? Nie widziała. Chyba że mnie oleje, może zapomni o mnie. To się tu podnosi, a ja...
Ej, chodź tutaj pomóż jej, bo mnie leczy.
O, tak. Chciałem zrobić palet save'a, no dwa razy pod rząd. Chyba idzie. Spoko, ona zaraz wytepa. No właśnie, o tym mówiłem. Ona jak widzi pułapkę, to już tepie od razu. On telepie ją, jak widzi pułapkę. O, killer. O!
O, co ona tutaj robi? Czemu taki mały radius? Co jest? Idę rob robić gdzie indziej.
No bo hak ma mały.
Serio, aż tak?
Te.
Ech.
Nie dało się już. Czasem lepiej odpuścić.
Jeden, dwa, trzy. Czemu oni leżą?
Nie wiem. Mogę je ściągnąć w sumie tego kręcia. Ona go nawet nie otrapowała, cześć? Będzie szła chyba do ciebie.
Skopała gena.
Nie, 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 idzie do nas, no.
A nie, nie skopała? Nie wiem, co to jest.
Ping dostałem nagle, ogromniasty. Wracam do ciebie.
Skopała go.
Te. Tapnij go jak możesz, to się wyłączy ten torment. Ja nie mogę tam podejść. Dobra, wytopałem.
Ono tu jest z powrotem, Jezus. Jej nie słychać, ona ma jakiś...
No bo Trail of Torment ma, mówię ci. Więc jak ci... Gdzie ona jest?
Jestem idiotą! Ja pier... nie wiem. Myślałem, że idzie do mnie i palety zrzuciłem tutaj.
No patrz, no i ona wraca, jak ona gra? O. O, Devour. Ja idę szukać Devour. Proszę, żeby w mainie był Devour. On może być na górze?
Może.
Boże. Respił na górze, to ona ma takiego farta. Jest.
Nice.
Nie, ona go otrapowała. Stary, ja ją wykręciłem na górze maina. Ona mnie podniosła, jak leciałem na dół, okej. Ale na górze jest yy, Devour. Nie popatrzyłem, że ona go otrapowała. A nawet jeżeli, to by mi to i tak nic nie dało. Nie, czekaj, bo teraz można... Zbraja się pułapki chyba, nie?
No, no, no.
I ona mnie... Nie no, pół sekundy zabrakło.
Kończymy gena.
Otrapowała mnie, ale nie, nie zdąży do was. A Ace niszczy D W R. I ona o tym nie wie, ona trapuje tutaj obok mnie. Może być nawet, wiesz, to mi się wydaje. Bo nie znamy jej czwartego perka w sumie. Jest Devour, Trail of Torment, a Retribution, dobra. Na luzie. To ona cię widzi jak coś, nie?
A!
Ona otrapowała właśnie tam i tu dosłownie pode mną i nic więcej tutaj nie ma. No szmata będzie kampić.
Ona cię kampi.
Dobra, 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 dobra. Żyje. Ace nie będzie, Ace będzie leżał. Dobra, ja pójdę otwierać bramę, wy możecie przykawerować tego Ace'a.
No. O.
Oj. A ona go powiesiła dosłownie obok bramy, także na luzie.
Gdzie jest Nancy?
Nie wiem, idę tam.
Bo ona kampi.
Dobra, jak to robimy? Kto przyjmuje hita? Kto ściąga?
Ja mogę przyjąć, ty ściągasz.
Dobra. Trzeba, bo nie wiem, czy nie tepnie tu.
A, przy...
Ściągnąłem, dobra. Teraz tylko, żeby ktoś... A nikt nie przyjmie hita.
Oj, no to ktoś leży. Nie! Przy bramie, nie!
Nie gadaj.
Z jakimś bokiem mnie uderzyła i...
Nie dam rady. Nie dam rady.
Ja pierdolę. Czaisz, to uderzyła mnie jakoś bokiem i mnie wywaliło poza bramę.
Chciałem, no. Ja tak nigdy nie miałem killerem.
Żeby zepsuć jebany uśmiech tym głupim typom. A twoja suka prosi mnie o wejście. Wyjebałem znajomości, których już nie chcę. Hey. Prosili o grama, zanim skoczyli po więcej. Prosili o grama, zanim skoczyli w desce. Twoja suka prosi mnie o wejście.